Ale jak to właściwie miałoby wyglądać? Czy zatrzymalibyśmy się w wieku, w którym otrzymaliśmy bilet na wieczność? Czy może nadal się starzejemy, tylko nie umieramy? Załóżmy, że każdy z nas zatrzymuje się na tym swoim najlepszym etapie życia. Przypomnij sobie, jak to było mieć dwadzieścia lat. Pełnia sił, żadnych siwych włosów, zero bólu w kolanach podczas wstawania z łóżka. Gdyby tak zostało na zawsze. Brzmi kusząco, ale już po chwili pojawia się pytanie, co z dziećmi? Czy one też zatrzymują się w wieku kilku lat? Czy w ogóle rodzą się nowe dzieci? A jeśli tak, czy świat zaczyna pękać w szwach, bo populacja rośnie w nieskończoność? No właśnie. Skoro nikt nie umiera, a dzieci wciąż się rodzą, to w końcu zabraknie miejsca nawet na najmniejszy domek z ogródkiem. Załóżmy, że ludzkość nie przestaje się rozmnażać. Już teraz co minutę rodzi się około dwieście pięćdziesiąt dzieci na świecie. Bez śmierci ta liczba rośnie, rośnie i rośnie. Wyobraź sobie miasta, w których nie ma już wolnych mieszkań, w których ludzie śpią na trawnikach, w parkach, a potem na dachu, na balkonie, na schodach. Każdy skrawek ziemi jest zajęty. Ziemia staje się jednym wielkim, przepchanym domem, w którym nie da się znaleźć wolnego krzesła w kawiarni.